Witajcie, troszkę inna sceneria, a to ze względu na to, że dzisiaj omawiamy, jakie prezenty kupić osobie interesującej się koszykówką i grającą w kosza. I ogólnie jeśli wasz chłopak, tata, dziewczyna, pasierb, kuzyn potrzebuje prezentu związanego z koszykówką, trafiliście idealnie. Pierwsze, co mogę podpowiedzieć, to zdecydowanie buty. Buty dla koszykarza to dobry pomysł, oczywiście jeśli macie bardziej zasobny portfel. Macie tutaj kilka opcji, jest oczywiście Under Armour z najnowszymi Curry dziewiątkami i to uważam, że będzie spoko opcja niedługo na kanale. Potem jest też Adidas, tutaj macie najnowsze Trae Youngi. Oczywiście buty, które macie na kanale do zobaczenia i dość je propsuję. Trae Youngi są spoko. Oczywiście Nike. Buty od Nike'a też oczywiście mają swoje różne warianty, czy to Giannisy, które wam się wyświetlają, czy K D-ki, czy LeBrony. No, do wyboru jest wiele, wiele, wiele rzeczy. Do wszystkich oczywiście link będzie w opisie. I zostają jeszcze zawsze nieśmiertelne Jordany Retro. Tutaj no niestety portfel musi być troszeczkę grubszy, ponieważ jak wiemy, Jordany Retro do najtańszych nie należą, ale niektóre C W warto. Na przykład tutaj macie siódemki China, może resellu na nich nie będzie, ale retro to zawsze retro. Dalej wlatujemy w ubranka. Ubranka oczywiście bluzy koszykarskie. Tutaj macie moją propozycję, czyli bluzę Jordana, którą sam mam, więc wiem, że jest spoko. Bardzo fajny krój, fajny materiał. Nie zamarzniecie w niej, a to jest dość ważne w zimę, więc w sumie propsuję. Oczywiście jeśli bluza, to i spodnie. Tutaj macie Jordan Essential. Oni tam mają kilka kolorystyk w różnych takich, Boże, teraz pewnie to schrzanie, ale pastelowych kolorach. Fajne. Na przykład uważam, że do takiego casualowego chodzenia bardzo spoko, ale ikoną mody to ja nigdy nie byłem i raczej nie będę. A jeśli w dresach wam za zimno, to oczywiście kurteczki. Tutaj proponuję wam, oczy to jest damska kurtka Chicago Bulls, ale <laughs> uważam ją za genialną. Jakby była męska, to jest przepiękna. Mega mi siedzi. Ja w takiej kurteczce bym chodził. Mimo że jestem fanem rakiet z Houston, to jednak no taka owieczka to fajne, fajne, naprawdę. Na pewno wyróżnicie się w tłumie. Drogie panie, bo to akurat kurtka damska, ale męskie też są. No i oczywiście jeśli jest kurteczka, to i pod kurteczkę koszuleczka. Tutaj macie akurat koszulkę Jordana, którą sam posiadam. Tylko ja ją mam W czerwonej kolorystyce, tak. I no spokojnie mogę polecić, naprawdę ubrania Jordana są dobrej jakości, w przeciwieństwie do Nike'a, którego nie zawsze polecę. A na pewno są lepsze niż y, szmateksy Tomiego Hilfigera czy Calviny Kleiny. To są, na serio, to są szmateksy. Ja nie lubię tych ubrań, naprawdę mia-, mam parę koszulek i to bym wywalił do kosza. A Jordanek zawsze na propsie. Są też krótkie spodenki różnego rodzaju. Tutaj akurat są Ziona, ponieważ podoba mi się jego logo. Serio, podoba mi się logo Ziona. Jego gra nie, bo nie gra, haha, ale uważam, że bardzo fajne spodeneczki. Są takie bardziej lifestyle'owe, jeśli chodzi o spodenki do gry, to przejdziemy do nich. I oczywiście dla każdego koszykarza rzecz bardzo fajna, czyli bielizna termoaktywna. Sam osobiście e, leginsy długie uwielbiam. Na górę też czasami coś zarzucam, ale to musi być zimno na hali, wtedy tak. Tak to raczej nie. Ogólnie uważam, że bielizna termoaktywna to w szczególności na sezon zimowy takie raczej dość potrzebne itemki, więc polecam, polecam, a na pewno wasz chłopak czy partner nie będzie zawiedziony. Jeśli jesteśmy już przy bieliźnie, akurat jesteśmy na S K Store, bo wszystko co pokazuję jest na S K Store i mamy tutaj dostęp do bielizny Reeboka. Ogólnie, jeśli ktoś nie mega szybko niszczy majtki tak jak ja, to polecam. Super jest ta bielizna Reeboka, naprawdę. I całą swoją szafę jakichś Calvinów, Kleinów i tak dalej wymieniłem na Reeboki. Naprawdę, najlepsze majtki. Tego się nie spodziewaliście. I mamy już spodenki tutaj, e, mamy też duży wybór Michel Nessa. Wiadomo, znajdą się strony z większym wyborem, ale tutaj jest naprawdę spoko. Tutaj mam akurat spodenki Toronto, ponieważ mi się podobają. Toronto Raptors dla mnie propsik. I są też koszuleczki. Tutaj mamy koszuleczkę LeBrona, jerseye. To jest bardzo fajny temat. Polecam też grupę Jersey Mania na Facebooku, ponieważ tam, jeśli macie wątpliwość, czy jakaś koszulka jest legitna, to możecie się zgłosić, ale mega fajny item zawsze koszykarski mieć taką koszuleczkę. Ja mam chyba kilka. No i czym by był koszykarz bez piłki? Tutaj mamy oficjalne piłki Spaldinga do koszykówki trzy na trzy. Wiadomo, nie jest to sezon na grę trzy na trzy na dworzu, ale na lato, na przyszłość może się przydać. I tak, jeśli kupujecie swojemu chłopakowi bądź komuś piłkę trzy na trzy, to ona ma rozmiar sześć. Ta normalna na halę ma rozmiar siedem. Są też różne piłki okazjonalne, czy to piłka Hardena od Adidasa, czy tutaj, tak jak wam pokazuję, Space Jamu, Spaldinga. No to są już takie bardziej, bym powiedział, chyba na półeczkę piłki niż do grania, ale też można sobie taką kupić. No i jest też oczywiście tutaj oficjalna piłka Spaldinga Adama Silvera, chociaż jak wiemy, N B A od tego sezonu przeszło na piłki Wilsona, na co wielu zawodników narzeka. Jako że mamy zimę, to są też czapeczki zimowe i ta, którą pokazuję, jest genialna, uwielbiam. Najładniejsza ze wszystkich, nie jestem fanem San Antonio, ale no super, ta kolor, w ogóle te kolorystyki San Antonio z tym niebieskim są dla mnie genialne. I kolejna rzecz, czyli skarpety, skarpety zawsze na propsie. Wiele osób się śmieje, że skarpety są złym prezentem, ale ja uważam, że dla kogoś, kto gra w kosza, dobra skarpeta to dużo, więc ja zawsze skarpety propsuję jako prezent. Niektórzy używają też shooter sleeve'ów, czyli rękawów. Ja osobiście nie jestem do końca fanem, mi to nie pasi, ale wiem, że wiele osób lubi w nich grać, lubi w nich rzucać, że ręka im trzyma ciepło, więc też można kupić coś takiego. Czy to jest tutaj, tak jak pokazałem, N B A, czy zwykły Nike, czy jakieś drużynowe też są, więc tutaj do wyboru, do koloru. I plecaki. Plecaki, torby to jest też świetny prezent. Ten, który pokazałem Wam, sam posiadam. Plecak jest genialny, mega pojemny, więc akurat ten propsuje mega, mega, mega. Oczywiście cena jego czterysta złotych może odstraszyć, ale co do ceny to przejdziemy później. I z takich jeszcze najdroższych akcesorii, jakie możemy, polecam Hypervolta. Jest to urządzenie do masażu, które możecie wykorzystywać w domu. Myślę, że ten za dwa tysiące, to, który skleiłem, to pozazdrościłby Wam nie jeden fizjoterapeuta, więc naprawdę bardzo spoko rzecz. Ja propsuję, jest w użytku świetna. I myślę, że każda osoba, która używa, mogłaby polecić w ciemno, naprawdę. Możecie, jeśli macie Hypervolta, możecie dać w komentarzach swoją opinię na jego temat. No i do ochrony butów oczywiście zestaw Kripa, ten sam posiadam, więc ten sam polecam. I zestawów jest wiele, rzeczy jest wiele. Ja osobiście używam tego, mi starcza, ja nie narzekam. Chociaż ja tam po krzakach nie latam w butach, więc się nie niszczą tak bardzo jak niektórym. I wlatuje Wam tutaj baner z napisem Santa trzydzieści, jest to kod rabatowy na minus trzydzieści procent na rzeczy dla juniorów, czyli jeśli chcecie dla swojego dziecka coś kupić, bardzo dobra opcja i kupujcie do końca weekendu, bo wtedy ten kod działa. Oraz na akcesoria do koszykówki, czy to torby, czy inne tematy, więc mega polecam, zawsze te trzydzieści złotych lepiej sobie zaoszczędzić. Dobra, z mojej strony to już wszystko, pamiętajcie subować, lajkować i dajcie znać, co myślicie o takim odcinku. Nara!